Zdarza mi się z żoną oglądać Kuchenne rewolucje z Magdą Gessler i zdarza mi się też słyszeć o soliance, czyli takiej rzekomej rosyjskiej zupie, i zastanawiam się wtedy, czy zasady transliteracji cyrylicy zostały już w Polsce całkowicie zapomniane? Solianka, czy rosyjska solianka, jest zapisywana w sposób widoczny na ekranie. I jest tam oczywiście litera Ł, ale następuje po niej litera Ja. I ta litera Ł jest oczywiście oddawana w polskiej transliteracji jako Eł i jest to słuszne, bo etymologicznie jej odpowiada, ale kiedy po literze Eł następują takie litery jak ja, je, jo, ju, to wtedy jest ona zmiękczana. Bo właśnie te litery ja, jo, ju, je, one zmiękczają głoskę, po której występują. Więc eł wchłania to zmiękczenie i staje się L. Tak, jest to również widoczne w polskim słowotwórstwie, no bo masło wymienia się na maślany. S na S, E do L. Więc gdy E wchłonie to zmiękczenie i stanie się L, głoska I albo J już nie występuje w transliteracji, w zasadzie nie występuje w wymowie. Więc nie jest, więc nie jest to żadna solianka, tylko solanka. Pod taką, pod taką też nazwą występuje w polskiej Wikipedii. Za co szacunek oczywiście. A pani Magda Gessler powinna przypomnieć sobie nieco cyrylicy.